Cześć, witajcie. W tym tygodniu, jak widzicie, aura dopisuje. Generalnie wiadomo, nie? Wakacje się skończyły, <laughs> deszcze się oczywiście też skończyły. Rozpocząłem pracę, rozpoczęła się ładna pogoda, nie? <laughs> Jakże mogłoby być inaczej. No ale w każdym razie dzisiaj wróciłem z pracy, no i ku mojej radości na niektórych roślinkach udało mi się zebrać ziarna. A jakie to ziarna? Przekonacie się za chwilę. Pamiętacie te moje kany? Betany i Scarlet Bronze. Tutaj sobie weźmiemy takie, właśnie widzę, już są podsuszone szypułki. Ja je po prostu urwę. Tu jeszcze nie, brak. Te jeszcze są nie za bardzo dojrzałe, także tych nie będę ruszał. Ale zobaczmy tutaj z boku. Są jakieś. O. To takie mizerne. Podejrzewam, że te są właśnie zero w środku. No ale zobaczymy sobie. A jest ziarenko. Jest i drugie. Czuję i trzecie. Hej. Tu już przedtem robiłem testy. Także druga szypułka. Także moi mili, Scarlet Bronze, aj, uciekające ziarenka. Także z jednej z takiej właśnie woreczka nasiennego mi się udało uzyskać od 1 do 4 nasion. Tu właśnie te, co przymroziło najwcześniej, one były, no to jest po prostu zero, nic, nie urodzaj.
No. A tutaj to wygląda już na gotową. Jest i ziarenko. No także tutaj natomiast, jeżeli chodzi o betany, to próbowałem szukać w torebkach nasiennych, ale niestety, chociaż nie, są po prostu puste, żadnych nasion. Chociaż z tego co pamiętam, Piotr mówił, że betany czasami potrafi mieć nasionka. No, tu jeszcze pytanie, czy to były te przemrożone, czy nie. W każdym bądź razie, bo tam jeszcze będą następne. Także sobie zobaczymy za jakiś czas, ale póki co to z betany ani jednego nasionka. Tutaj. Dobra. Chyba że <laughs> nasionka wyszczeliły i są gdzieś w ziemi, no ale nie sądzę raczej. Tu też jeszcze przyjdzie na nie czas. Jeszcze nie są gotowe. Cały czas nasionka w produkcji. Ale no, cieszy po prostu, jeżeli coś robicie i przynosi efekty, nie? To jak widać, ta betanka ani jednego kwiatka nie wypuściła, ale za to malutkie odrościki. Dwa nasiona.
Także moi mili, kilkanaście nasion się ukulało, około 18. Ja sobie założę tutaj specjalne właśnie woreczki. Sobie opiszę. No bo kwestia jest z kanami taka, że nasionka wyglądają podobnie. A ja bym chciał sobie posegregować z tego względu, żebym wiedział, co sieję w przyszłym sezonie. No i to by było na tyle z relacji zbierania ziaren. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w następnym filmie. Pa! Tu jeżeli chodzi o kanę Eden, to tu możecie zobaczyć, jak wyglądają takie nierozwinięte nasionka.